Siemanko moje mordeczki, witam was w pierwszym odcinku z FIFA 23. Tak jest, FIFA 23, moi drodzy. Oczywiście gramy sobie karierę, no bo obiecałem wam, że zagram karierę. Dzisiaj sobie stworzymy oczywiście mnie jako menedżera Realu Madryt, bo o tym też wam mówiłem, zapowiadałem. Oj, utraciłem się z serwerami EA, ale pokażę wam oczywiście, jak to się nazywa, no, mój skład w Ultimate Team. Spokojnie, będziemy sobie grać te Squad Battles, ale na razie wam chcę pokazać skład mój w Ultimate Team. No, skład nie jest jakiś the best of the best, no ale jest na początek skład jakiś, żeby nim grać. Zaraz wam go zaprezentuję. Ok, mamy tutaj klub, skład. Proszę bardzo, to jest ten skład. Giroud, Firmino, Grealish na wypożyczenie, Ruben Neves, Partey, Anderson, Thierry Henry na wypożyczenie, Diego Carlos, Godfrey, Lindelof i Areola. To jest skład w Ultimate Team, ale teraz zaczynamy karierę. Dobra, tryb gry. Nowa kariera. Lecimy. Użyj obecnych składów. I zagramy sobie mną. Dlatego, że stworzymy sobie mnie jako mnie, a tam może uda się nagrać następną karierę i zagramy prawdziwym menedżerem. Lecimy, dobra. Konrad Nowakowski.
Nowakowski, ok. Bierzemy sobie Polska, gdzie jest Polska? Polska, ok. Twarz ma fajną, nie powiem, że nie. Karnację zmienimy sobie na taką. Oczy damy sobie takie. Brwi damy te. Kolor zmienimy na czarny. O. Nos sobie zostawimy. Usta damy sobie takie. Tutaj jest ok. Tutaj jest ok. Uszy damy sobie takie. Tu się je zmieni też. Damy sobie, tu damy sobie małe uszy, tu damy sobie małe. I też wielkość sobie zmniejszymy na maksa, ok. Teraz włosy. No i właśnie. Kolor też damy sobie niebieski. Nie, damy sobie czarny. Tutaj mamy krótkie włosy, no nie wiem. O, takie coś, taka fryzurka. Teraz tutaj mamy brodę. O, dobre, dobre. I teraz dajemy sobie oczywiście garniaczek. No jak to ma być inaczej? Garniaczek sobie dajemy. Biała koszula tutaj, teraz o, marynara. Siedzi bam. Czarne spodnie do garnituru. Dodatki damy sobie krawat czarny. Tutaj czarne skarpety i jeszcze pantofelki jakieś. Okej, no, normalnie elegant. Dobra. Prawdziwy klub Real Madryt. Połowa 20 minut, Jezus. 4 minuty sobie damy. Waluta euro. Tutaj damy sobie na początek naprawdę dużo kasy, żeby jak coś to kupywać zawodników. Dobra, moi drodzy, teraz czekamy, aż to się załaduje i nas przywitają na Santiago Bernabeu.
Stwórz plik kariera, kariera Real. Taki sobie utworzymy i jesteśmy na Bernabeu, moi drodzy.
Gracias por acompañarnos hoy en el Santiago Bernabéu. Les presento a nuestro nuevo veredero.
Proszę bardzo, wchodzi trener Nowakowski. Czy zagramy se turniej przedsezonowy? No zagramy se. Puchar Elity Azji. Dołączymy do tego pucharu. Okej, to jest nasz zespół. Tutaj transfery mamy, 6 wiadomości. Ważne informacje o rynku transferów. Raport ze szkółki juniorów. Mamy nawet spoko overale. Weźmiemy sobie, a za młody jest. To weźmiemy sobie tego. Nie, to jest za młody. To weźmiemy sobie zawodnika z Ukrainy. Nie, oni są za słabi i też mają za mało lat w ogóle, żeby grać. Szkoda. Ale no, jednego wzięliśmy. Dobra. Czy będzie coś na początku? Mamy dzień treningu. Czy można w tej chwili wykonywać treningi, czy co? Można, to wykonamy ten trening. Jeden chociaż. O, ale uciekł ty. Kto to taki uciekł tak daleko? Uciekł chłop. O, i pies. A co tu trzeba zrobić? A, dobra, bo ja nie zauważyłem nawet tego. No i co? A i tu. I na bramkę. Nie wiem, kto to robi, ale jest lepszy niż tamten, co robił. Jeden punkt nie weszedł. Jest. <laughs> O Boże, ile tych treningów. O. Dobra. Zobacz wynik.
I symulujemy całość. <laughs> Nawet dobrze im chyba poszło. <laughs> Okej. Dalej. I mamy oferta transferu Rodrigo do Aston Villa. Akceptujemy. Mamy pierwszą ofertę. O, wita nas Karim Benzema i wita nas Szewczuk, czyli nasz nowy, jak to można powiedzieć, zawodnik. O. Przejdźmy dalej. Oferta na transfer Łumin do Ajaxu. Odrzucamy to, bo ja nie chcę brać zamiennych zawodników po prostu. I Rodrigo odchodzi. Tak to wygląda, jak zawodnicy odchodzą z klubu. Tak to się prezentuje. No i Rodrigo odchodzi za 70 chyba milionów. No. Tutaj troszkę to trwa, jak sami widzicie. Troszkę to trwa. Ale możemy sobie zrobić tak, już Wam pokazuję kalendarz. I przejść sobie po prostu do meczu z Newcastle. I proszę bardzo. A ja mam 7 wiadomości aż. Okej, tutaj chcieli Camavinga od nas kupić. Zagraj mecz z Newcastle United. Zarządź zespołem. No niech to zostanie ten skład. Pokaż najlepsze akcje meczu. O, okej, niech będzie. Ja zobaczę, czy się to nagrywa. A nagrywa się. No i gitara. Dobra.
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
Najlepsza akcja meczu. Powiem wam, że trochę zagramy takich meczów.
Wszyscy bowiem wierzymy, że okaże się znakomitym.
Właśnie z tymi opcjami.
Drużyna Realu Madryt na ten mecz teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois. W linii defensywy Ferland Mendy wystąpi z Salvadorem na bokach.
No i zrąbałem akcję tak w ogóle, jak sami widzieliście.
Luka Modric.
<laughs> O, mamy indywidualny rajd. Do Viniciusa, no to tu musi paść bramka. Vini.
Teraz będzie niebezpiecznie.
Vini, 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 okej, ale czy tu padnie bramka, to ja nie wiem. Vinicius się ustawił.
Decyduje się na strzał.
Vinicius, strzał, ależ gol! Oj, proszę bardzo, 1-0, Vinicius Junior.
Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały
Tutaj potańczył Newcastle United kontra. Tu gra taki zawodnik potężny, Saint-Maxi. Więc troszkę może być lipa.
Saint-Maximin.
ASM tutaj gra. O, pięknie. Odebrana ta piłka.
Świetne teraz zachowanie.
Co mamy atak? Mamy atak. Modric, do kogo on tu poda? Do Viniciusa, ale kurde. Jakby troszkę inaczej byśmy to zrobili. O, mamy rzut karny. No i te karne oczywiście tutaj. <laughs>
Jeśli to wykorzystają, zyskają poduszkę bezpieczeństwa. I gol!
Benzema!
Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce.
2-0.
Dobrze wykonana jedenastka.
No i indywidualny rajd. Viniciusa chyba, Juniora. Tak jest.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
Benzema.
I to się groźnie.
Jesteś, aj.
Uwaga, niełatwie.
Ale jeszcze bomba, kurde.
I
Jakbym przyspieszył tym Asensio, to bym dobił, ale nie ogarnąłem się w akcji. Cross.
centra w pole karne. Zła interwencja, nadal groźnie.
Oj, oj, oj. Szansa na dośrodkowanie. Okej. <laughs> O, straciłem tą szansę. I znowu rzut rożny. Jakie to typowe. 2-0 prowadzimy, 10 minut do końca.
Uwaga, piłka w szesnastce, pora Krosa.
O Jezus! Ładne to było.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Benzema zdoła to strzelić.
Benzema. Aj.
Czyli już. Sędzia gwizdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
No i wygrywamy.
Tak, szkoleniowy może być zadowolony z dzisiejszej dyspozycji drużyny.
To był pierwszy odcinek. Widzimy się ponownie. Siema.
Plan zarysowany przed meczem okazał się skuteczny. Kończą mecz z dwiema bramkami.